<laughs> Janusz, przywitaj się.
Cześć!
Właśnie, wróciłem, I'm come back. Nie nagrywałem dwa miesiące, bo mi się nie chciało, przepraszam, ale wróciłem w maju. Eee. Dobra. Nie wziąłem widzowie lizaczka, tylko lodzika.
No smacznego.
Mm. Ale w kształcie lizaczka.
Tylko się tego pisma.
<laughs> Co? No kurde widzowie.
No bo napisałem, napisałem, żeby nie brał olej.
Mm.
Jak to się będzie Feniks.
No. Ej! Nie działa mi czat. O, już naprawiłem. <laughs> Nie bierz olej. Japa.
Mm.
Mm. Mm. Ja mam loda, mi się ciężko je. Mm.
No, ciężko ci się je?
Mm. Gra.
Napisz na czacie, a co ci powiedział.
Mm.
Napisz na czacie, a co ci powiedział.
Uuu, uuu.
Spike planted.
Get out of here.
Napisz na czacie, a co ci powiedział.
Last player standing.
Heads up.
One enemy remaining.
I dawanie info nie boli, chłopie.
Watch your eyes.
Mm?
Boli. Aha.
Mm. Jestem, jestem najlepszy. Ale zimny lodzik truskawkowy.
Don't want to take you out, Sage, but I gotta.
Niam, niam. Ej, e... Ej, nic. <laughs> Mm.
Ja mam.
I need a gun. Thank you.
Mm.
<laughs> Mam mukę na tubę.
No, on dalej to lubi. Mm, spoczko. A on ci napisał japa, czy nie?
Mhm.
<laughs> I zaraz dzięki.
Hawk out!
No bo mu się nie podoba.
A, dzięki mega skin.
Reloading.
To no.
Enemy spotted A. Time to hunt. They're concussed.
Ale dobra, do skinka jeszcze na tylko. O! Ej, czemu mnie jakiś kaski blokuje?
Reloading. Enemy
A!
Oh, no, no.
Bo i tak pewnie będziesz...
To jeszcze dać lepszego.
Ja mam lepszego.
That's what training gets you.
Nie. To jest z ziemi. Daj, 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 szybko. <laughs> Taki. <laughs> No ty smaco.
Ej, kup mi, bo mnie nie stać.
I need a gun.
Biel, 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 biel. Ja mam wziąć ten?
Mm. Kup mi, bo mnie nie stać.
<laughs> No dobra.
Thank you.
I got you, bruv.
Mhm.
Brzydki.
Sajta są.
Focusing.
O, ale się odezwał.
Nie.
Nadirda.
Spike planted.
To był Jojo. Mojo Jojo. Kurczę. Ja chciałem się dopisać jeszcze. Mam Marshalla, Boże.
No a jak on mnie widzi? On ma... Ej, dobra, ten Brimstone on ma ciebie, on patrzy po ścianie.
That's a kill. One enemy remaining.
Dobra. Patrz na to. Szeryf. Nie no, dzięki, kurde, Klop! Żebyś pierdnęła kaką!
Last player standing. Clutch.
Kurde, czemu ty stunujesz każdego? Co ty jesteś upita?
You know, quicker.
X O, bo ja mam to robić go, go!
I need a gun.
Zobaczcie, jakiego teraz nowego skinka Janusz też ostatnio właśnie
Help a girl out, would ya?
Nie!
miał. A to...
Cheers, mate.
<laughs>
Nie, to mój!
Ale o, obita. Reyna.
Flash! Come on, let's go!
Ej! Mamy wieża.
O, ej, szczerze, tragicznie. Byłem. Co się zrobiłem? Mam prawie, widzowie.
Ja cię!
<laughs>
What are you doing, Clover? What are you doing?
Ej, dobra.
What are you?
Last player standing.
sto dwadzieścia Reyna.
Spike down B. One enemy remaining.
I on osiemdziesiąt. On osiemdziesiąt.
Nie, proszę, żeby on
Nie.
thirty seconds left.
przegrał. Proszę, ja chcę, żeby przegrał ten Clover.
Nie, proszę.
A.
Nie!
Szeryfa?
I need a gun. Thank you.
Szeryf! <laughs> No ja cię.
Dobra, to mi daj, to mi daj.
Kup mi, kup mi. Ale to teraz mnie nie stać na tarczę, to mnie to siur.
No ej.
Dobra, to dzięki, bo będę szeryfem.
No nie! No P, ale zarobienie! No ej.
Nie no, masz, masz.
Szczęśliwe kawki.
Są tu, no.
Zamknij się, zamknij się!
Pierdła.
Żeby na ciebie babcia pierdła.
Ej, widzowie, to było takie dobre.
Ej, gdzie oni są? Gdzie on jest?
Widzowie, żebyście to... O.
Right hair czy left hair? Bo to ma znaczenie.
Left! Left! Left, chłopie. Dobra, idę po
Gun here.
Okej! Idzie do krążek jak okej!
No distraction.
Mówiłem.
A ja widzowie... Przepraszam widzowie za mój gameplay słabiutki, ale to jest moja pierwsza gierka, ja się nie rozgrzewam.
You will not kill my ally.
Mm. Ach.
A w ogóle mu musimy pogratulować Bedisce za to, że w końcu wbił Silvera.
Mhm.
Hawk out.
To mój pik, widzowie.
No.
Watch your eyes! Prepare for hellfire! Breaking them.
Mam zimno w gębie.
Mm. Ja wiem, co ty masz słonia.
Careful now.
One enemy remaining.
Nice. To chyba.
Over there.
Spike down A. thirty seconds left.
Flash!
Team Ace. We are just too good.
Ej, dobra, czemu ja jestem takim kastratem?
Bebe.
Niezłe fake info? Żałosny dzieciaku.
Dwójka.
Embarrassing. Flash!
Na mizie, na mizie!
Going up.
A. Koronami! Patrzcie, widzę, jakiego ładnego sobie skineczka kupiłam ogółem.
Ja też kupiłem. To mój, to mój, nie no. Ty jesteś mikrosypuś, a nie mikro. No, B, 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 B. Kurde!
Ale weźcie mi trochę zostawcie.
Show me a target.
No bo ja ich wyniszczyłem przecież. Dawaj go, bo on ma dosłownie został.
Destabilize.
Dobra, da, masz koronami.
Immortality doesn't have as many day-to-day benefits as you think.
Zobacz, to jest najlepszy fantom.
A, siusiak ci do pupy. Ale ty jesteś słaby.
No, słaby, ale się spłakał.
Ty jesteś słaby.
Chłopie, ty masz czempionsa i myślisz, że jesteś czempion.
No nie, właśnie.
No i co z tego, że droższy? A poza tym ten jest najdroższy. Czempion jest y, tańszy.
Ja ci robię gałgę. Uuu, ale głowę.
Nie umiesz grać w tę grę najwyższej klowe.
Uuu! A stracie, dobra, idę po loda.
Like I never left!
Dobra, zamknij mordę!
Bim bam bum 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 bam bim. Ale dobrze. Dobra.
Oh, this
Mm.
A co to jest K N I E G C?
reminds me of this one time where I... Actually, never mind.
Come on, let's go!
Ale się o.
Right here.
Kurde, mam loda.
Spike down mid.
Watch your eyes! Flash!
Last player standing.
Mm.
Zajęć w wieku dwudziestu dwóch lat waży trzysta kilo?
Hi. Bye.
Twój tata tyle.
Up in a smoke.
Na dole chyba jest. Pod tym bazą. Jezu, co ty robisz?
<laughs>
Lewo!
One enemy remaining.
That's three.
Pod bazą, na dole! Tu, pra... O, tu, tu, tu właśnie!
Have one of these.
Jezu! La, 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 la.
To biała czekolada.
Kłamiesz, to tak nie smakuje.
To prawda, kłamie, ale dla mnie i dla mamy jest to niezręczne.
Jeśli mi nie powiesz, to zjem je wszystkie.
Jeśli zjesz chociaż jedną, to masz szlaban na miesiąc.
Przez truskawki mam mieć szlaban?
Zapomnij o nich i nie mów o nich nikomu, nawet mamie.
Niech ci będzie. Tato potrzebuje twojej pomocy.
Z czym?
Jestem w ciąży.
Jakim cudem? Masz dopiero piętnaście lat. Jesteś taka sama jak twoja mama.
<laughs>
Co ty gadasz?
To oni gadają.
Ja pier...
A kaneka szybko.
A jaki masz karambit? Jaki masz nożyk? Ale brzydki nożyk masz, Klowę!
Nie, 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 to jest żałosne. Dobra, idę płakać. <laughs>
Ale brzydkie.
Spike down B.
Nie stać mnie na co? No to co mówisz, kurczę, o kurczę fantomiku?
Spike planted.
Fantom taki jak twój twarz. Chicken jockey arena. Benny, wziąć opa.
Chicken jockey? Ale chłopie, to było ostatnie.
Switching sides.
Aha!
Dobra. Ej, widzowie, wreszcie wygrywamy.
Buy stuff, ka-ching, little skrrr, then we're done. Yeah?
Ej, mogę na Frionker?
Placing sentry.
Szybko, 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 proszę, proszę, proszę.
Time for a field test.
I need a gun.
Co? Ej, dobra, masz to.
Thank you.
Grab a drop.
Uwaga, flash.
Gdzie? Ej, ty szmato.
No przecież ci dałem.
No przecież sprzedałeś, a nie dałeś. Bo mam osiemset.
No dałem ci, ja kupiłem chłopie szeryfa.
Mam osiemset.
Rotate, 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 rotate.
Andrew Tate chyba.
Reloading.
No zobacz, jaka śmierć. Plecuski mamy, tu będzie, tu będzie.
Rotate! Ja tu zostaję.
Rotation. A ja przepraszam cię, że ci nie dałem.
To jest spoczko, mordeczko.
A ja serio chciałem ci dać.
Tutaj. Mida jest Brimstone.
Here.
Wiem. Nice.
Target down. Our spike is down.
O, faczek.
Dobra, robimy to, no spokojnie.
Spike down B.
Faczek, pomóż.
Ka!
Nice.
Player standing.
pięćdziesiąt pięć!
One enemy remaining.
No charges.
Where?
Kur...
Nice info, God.
<laughs> Głod.
<laughs>
Cześć, może czyta?
Dobra, widzowie. <laughs> Ej, bo Feniks ma cheaty!
Over there.
No już odpalam cheaty.
Let's keep it rolling.
Cheaty! Ej, mam cheaty!
Ale zobacz na niego.
Pomóżcie! Mam cheaty!
On ma cheaty. No to właśnie nie pomóżcie.
Ej!
O nie, Feniks ma cipy! Feniks ma cipy!
Ej!
Reloading.
O mało haka.
Spike down A. Last player standing.
Nie no nie, żartuję.
Ej, dobra, szczerze jestem tragiczny. Mieszkam w Kanastazji.
Find the weakest link.
O nie, Feniks mieszka w Anastazji.
Keep coming this shit.
W Kanastazji! Straszne.
Kyry.
On w niej jest. Dlaczego ty na tym rowerze stoisz? Idź stąd! Jadę. <laughs> Baba jedzie na rowerze, ja w to nie wierzę, że ta baba na rowerze jedzie. Jedzie baba na rowerze.
Nie! Znowu on! sto dziesięć! O! Wytrapię swoje oczy. Ja mam kolendę.
Jedzie baba na rowerze, ja w to nie wierzę, że ta baba jedzie tutaj na rowerze, tutaj na rowerze, o tutaj na rowerze.
Don't hold back.
Dobra.
Turret taken out.
Nie, zabrała mi Araxys.
One down. My ult's ready. Right here.
Ja jestem tragiczny, przepraszam.
Seek them out. Spike planted. My ult.
Daj your jajo.
Really?
No really? Ej, szczerze, to co zrobiłem, to dla Brimstone'a było żałosne. No co?
Ah, skill issue, I'm afraid.
Jaki operator?
Mam ochotę tak pobiegać.
<clears throat> To pobiegaj. Ale mi zabrałeś, szmatko.
Match point.
Come on, let's go!
Palę dzieci.
Ja też.
Over there. Over there.
Tam jest, tam jest.
Hey.
Get out of my way!
Get out.
Nie!
Dzieci, dzieci.
Attackers win.
Dobra, widzimy się w następnej rundzie, widzowie. A, a, a.
A się spaczkami. Pa widzowie, dzięki, pa.